Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszy konkurs. Nazywam się Alina Dąbrowska, jestem nauczycielką języka polskiego w tej szkole. Dziś natomiast mam zaszczyt prowadzić konkurs. Konkurs, który jest po raz pierwszy w naszej szkole. Jest to pierwsza edycja konkursu Prymus 2012. Za chwilę zawodnicy przejdą do sali numer 4, czyli te 9 osób. W sali numer 4 zajmiecie miejsca, tak jak wylosowaliście numery. Napiszecie najpierw test. Test przewidziany jest na 45 minut. Jeśli ktoś napisze ten test szybciej, nie musi siedzieć do końca w sali, przejdzie do sali numer 5 na taki słodki poczęstunek. Natomiast nasi uczniowie przechodzą wszyscy w tym czasie do sali numer.
Pierwszą część naszego konkursu mamy za sobą. Widzę, że konkurs był bardzo, bardzo wyrównany. Wszyscy uczestnicy zdobyli bardzo zbliżoną liczbę punktów. I tak, Paweł Bakan z Mostów zdobył 12 punktów za test. Weronika Frąsiak z Lubczyny 16 punktów. Klaudia Gacałek z Lubczyny 15 punktów. Filip Korobczuk z Mostów 16 punktów. Julia Kowalczyk z Lubczyny 15 punktów. Aleksandra Szeliwiak z Goleniowa 16 punktów. Małgorzata Włodarczak z Goleniowa 14 punktów. Aleksandra Wychowaniec również ze szkoły nr 2 w Goleniowie 12 punktów. Maciej Jachimiak z Mostów 14 punktów.
Do życia, do bycia, do chcenia. Mam prawo do miłości, radości, tworzenia. Mam prawo do nauki, wiedzy, wiary. Mam prawo do snu i do zabawy. Mam prawo do chleba, ubrania, pokoju. Mam prawo do gniewu i złego nastroju.
To wszystko jest takie poważne, dorosłe. Powiem to jak dziecko, zwyczajnie, najprościej. Chcę bawić się w chowanego, w piaskownicy, dom budować dla dżdżownicy, z kolegami w piłkę grać i niczego się nie bać.
Pierwsza runda będzie polegała na tym, że trzy osoby, które mają 16 punktów, to jest pierwsza to jest Weronika, później Filip i kolejna to jest Ola, będą miały prawo wyboru kopert, które się tutaj pojawiły. Poproszę Weronikę. Weronika, podejdź, proszę. Wybierz jedną kopertę spośród 5 tych kopert i Będzie polegało na tym, że w środku w tych kopertach są ukryte zadania dla wszystkich zawodników. Od Ciebie zależy, którą wybierzesz teraz dziedzinę. Język polski. Dobrze. I teraz proszę, pomóż rozdać wszystkie pytania uczestnikom, zawodnikom. Ja przeczytam to pytanie, żeby wszyscy też słyszeli. Od chwili, kiedy ja skończę czytać, macie 4 minuty na podanie odpowiedzi. Połącz pytania z odpowiedziami, wyniki wpisz do tabeli. Dzieci z domu dziecka Ewy Lipskiej usprawiedliwiają A. Kogo? B. Jak? C. Dlaczego? D. Po co? I macie odpowiedzi. Pierwsza odpowiedź, żeby się pochwalić, żeby nie być gorszym. Druga odpowiedź, mamusię, tatusia. Trzecia, żeby się lepiej poczuć. Czwarta, podkreślają zalety rodziców. Czas, start, 4 minuty, pracujemy. Oznajmić wszystkim, że czas się skończył, tak, dobrze. I prosimy teraz szanowne jury o sprawdzenie. A kolejną osobą jest Filip. Zastanowi się, bo Filip będzie miał takie samo zadanie. Filip zastanowi się, jaką dziedzinę wybierze teraz dla wszystkich zawodników spośród 4 już dziedzin. Przyroda, czyli mogę się domyślać, że z przyrody jesteś najlepszy, tak?
Wyjaśniam, posprawdzane. Po pierwsze, pytanie numer 1.
Tak.
Weronika Frąsiak uzyskała 2 punkty. Dwie poprawne odpowiedzi. Korobczuk Filip, tak? 4 punkty. Kowalczyk Julia, 4 punkty. Klaudia Kacałek, 4 punkty. Joachimiak Maciej, 1 punkt. Ola Szeliwiak, 4 punkty. Aleksandra Wychowaniec, 4 punkty. Paweł Bakan, 4 punkty. I Małgorzata Włodarczak, 2 punkty.
O, czyli mamy... Dobrze, i to samo proszę, mamy teraz pytanie z przyrody. Kartki już zostały rozdane. Na odpowiedź też macie 4 minuty. Ja przeczytam głośno pytanie, żeby wszyscy słyszeli. Objawy i przyczyny. Podać tutaj należy nazwę choroby. Objawem tej choroby są powiększone ślinianki, opuchnięta twarz, wysoka gorączka, zaś jej przyczyną jest wirus. Jak nazywa się ta choroba? Objawem tej choroby często jest katar lub swędzenie skóry, a jej przyczyną uczulenie na różne substancje w otoczeniu. Podaj nazwę tej choroby.
I trzecia. Objawem tej choroby jest między innymi swędzenie skóry głowy. Przyczyną są owady żyjące wśród włosów. I tutaj oczywiście za każdą poprawną odpowiedź 1 punkt. 4 minuty, odmierzamy czas, proszę bardzo. Jeśli ktoś napisze wcześniej, to też podnosi do góry kartkę i oddaje. Bardzo proszę. Ola jako trzecia podejdzie tylko spośród trzech dziedzin wybierzesz pytanie. Plastyka, dobrze, proszę.
Maciej Joachimiak, 1 punkt. Weronika Frąsiak, 2 punkty. Małgorzata Włodarczak, 3 punkty. Ja może Wam powiem od razu, że odpowiedzi poprawne brzmiały, bo Wy słyszycie, ile macie punktów, ale nie znacie odpowiedzi. Poprawne odpowiedzi były tak. Świnka, druga alergia, trzecia wszawica. Ola Szeliwiak, 3 punkty. Aleksandra Wychowaniec, 2 punkty. Klaudia Gacałek, 1 punkt. Paweł Bakan, 2 punkty. Korobczuk Filip, 3 punkty. I Julia Kowalczyk, 2 punkty.
Ola wylosowała już trzecie pytanie, jest to pytanie z plastyki. Jaki tytuł nosi poniższy obraz Stanisława Wyspiańskiego? I uczniowie tutaj mają ten obraz, także będą mogli zapisać. Na odpowiedź macie tutaj 2 minuty, natomiast jest to pytanie za 1 punkt. Proszę bardzo, 2 minuty czasu.
Prawidłowa odpowiedź brzmiała dwie dziewczynki. Te trzy osoby otrzymują po jednym punkcie. Jest to tak, Weronika Frąsiak, Klaudia Gacałek i Małgorzata Włodarczak.
Brawo, brawo, przepraszam. Przechodzimy już do kolejnej rundy. Jest to druga runda i zadania będą polegały na tym, że każdy z Was, czyli jest 9 osób, każdy z Was będzie musiał odpowiedzieć na pytanie, które będę ja czytała, a Wy szybciutko będziecie odpowiadać, ponieważ uznaliśmy, że to są pytania łatwe, nie trzeba będzie zapisywać i dwie kolejki będą tych pytań. Jest pytań 24, zaczynamy od numeru pierwszego. Numer 1, proszę bardzo, które wybierasz pytanie? Od 1 do 24. 11. Podaj przynajmniej jeden czynnik wspomagający odporność organizmu. Jeden czynnik wspomagający odporność organizmu. Tran, świeże powietrze, tak powiedziałaś? No, czy jeszcze coś? Co na to? Ja myślę, że tu możemy zaliczyć, bo tran to jest tak, to jest odżywianie, czyli jak najbardziej tutaj jeden punkt. 2 to jest Ola. Które wybierasz pytanie? Jak wybiera pytanie numer 15. Wymień przynajmniej jedno muzeum, w którym możemy podziwiać portrety dzieci autorstwa Stanisława Wyspiańskiego. Jedno muzeum. Podpowiem może miasto, wymień miasto, gdzie się znajduje.
Uznajemy odpowiedź, oczywiście, brawa, jeden punkt dla 3 to jest Maciek. Maciek, które wybierasz pytanie? Pierwsze, Maciek, dobrze. Wykreślam i czytam. Wymień 4 imiona dzieci, które są wymienione w słowach piosenki Wszystkie dzieci nasze są Majki Jeżowskiej. 4 imiona. Przypomnij sobie. Czas na odpowiedź 2 minuty.
Kasia.
Kasia.
Marcin.
No takiego tu nie ma.
Dalej.
Dalej, dalej, szybciutko.
Marysia.
Jest.
John.
John. I jeszcze jedno.
Michael.
Brawo! Jest! Brawo! Numer 4, Filip, proszę. Które pytanie wybierasz? 4. 4, dobrze. Czytam. Jak kończy się lektura Janko Muzykant? Co się stało z Jankiem?
Janko umarł.
Dobrze, oczywiście. Numer 5. Kto tam jest? Julia. 13. Szczęśliwe. Dobrze. Rozpoznaj rodzaj witaminy po opisie. Słuchaj uważnie, czytam opis. Jest odpowiedzialna za odporność organizmu. Częste przeziębienia są skutkiem jej niedoboru. Należy jeść dużo warzyw i owoców, ponieważ zawierają duże ilości tej witaminy. Jak się nazywa ta witamina? Jaki to rodzaj?
Strzelam.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszy konkurs. Nazywam się Alina Dąbrowska, jestem nauczycielką języka polskiego w tej szkole.